Na koniec pieniędzy zawsze zostaje ci za dużo miesiąca i w sumie jak nasze gwiazdy disco polo jak do tego doszło nie wiesz? No to mam dla ciebie listę potencjalnych problemów razem z rozwiązaniami. Po pierwsze, jesteś leniem. Tak, dałem to na początek, bo jesteś zbyt leniwy, żeby nawet obejrzeć cały ten odcinek. Jesteś też za leniwy, żeby zmienić swoje nawyki lub tak zwyczajnie ruszyć dupę do roboty. Oboje dobrze wiemy, że mógłbyś zmienić kilka prostych nawyków, ale łatwiej jest się trzymać swoich przyzwyczajeń i narzekać, że w tym kraju to dorabiają się tylko prywaciarze złodzieje. Jakie jest rozwiązanie? Nie zaskoczę cię. Przestań być leniwy jak kluski śląskie. Nie zabije cię to, a bycie leserem w kwestiach finansowych wcale nie poprawi twojej sytuacji. Ja też nie lubię się przemęczać, więc możemy zbić sobie wirtualną piątkę, bo wygoda uzależnia, ale nie oglądasz tego bez powodu, więc weź się za siebie. A ja zacznę od jutra. Po drugie, zarabiasz zbyt mało. To oczywistość, ale co tak naprawdę z tym robisz? Obciąłeś wszystkie niepotrzebne wydatki, ale nadal nie możesz związać końca z końcem? Cóż, jesteś w stanie oszczędzić tylko sto procent swoich zarobków. Tak naprawdę to nie. A podnieść swoje wynagrodzenie można o wiele, wiele więcej. Możesz sobie wmawiać, że da się przeżyć na szczawiu i mirabelkach, ale prawda jest taka, że w pewnych sytuacjach nie da się tego obejść i zamiast oszczędzać w nieskończoność, trzeba po prostu zwiększyć swoje zarobki. Rozwiązanie także jest banalnie proste. Urabiasz się po łokcie i czujesz, że twoja wypłata jest nieadekwatna do wylanego potu albo godzin straconych bezpowrotnie na układaniu pasjansa? Czas poprosić szefa o podwyżkę. Jeżeli uważa, że to niemożliwe, zawsze możesz zacząć rozglądać się za inną pracą. Po trzecie, za dużo wydajesz na mieście. Twoje spotkania towarzyskie są drogie, a inflacja wcale ci nie pomaga. Jak często wychodzisz ze znajomymi do knajpy lub klubu? Raz z przyjaciółmi, raz na randkę, czasem na lunch po pracy albo weekendowa impreza? Ile to wszystko kosztuje? Śmiało. Licz. Oczywiście musisz z pamięci, bo nie prowadzisz budżetu domowego, więc nie wiesz. Gdybyś wiedział, to chętniej zaprosiłbyś znajomych na domówkę. To szczególnie ważne, jeśli żyjesz w większym mieście, gdzie restauracje są zwyczajnie droższe. Rozwiązanie to zwyczajne wrzucenie na luz. Nie rezygnuj ze wszystkiego, ale jeżeli raz w miesiącu odmówisz, to w kieszeni będziesz mieć kilka dych więcej, których najwidoczniej potrzebujesz. A może dołączysz do obecnie bardzo modnego trendu i sam coś ugotujesz znajomym? Kiedyś to się nazywało gościnnością, ale co ja tam wiem. Kolejną przyczyną braku kasy jest byciem niewolnikiem marek. Jest kilka powodów, dla których zawsze kupujemy te same marki. Wybieramy to, co jest nam znane, to, co polecają znajomi albo ekspertki w pani domu, albo leczymy lata traumy jedzenia kopytek, które należy zasypać frytkami ze znanym znaczkiem. Marka staje się naszym domyślnym wyborem, a potem jesteśmy już starzy i nie chce nam się szukać niczego nowego, więc wmawiamy sobie, że Passat jeden dziewięć T D I to król autostrady. Rozwiązaniem jest zwyczajne przestanie przejmowaniem się metkami i porównywanie ceny do jakości. Dopłacaj tylko wtedy, gdy naprawdę warto. Mąka marki Mąka nadaje się do ciasta tak samo jak ta od braci kapucynów, a zegarek za sto złotych mierzy czas dokładnie tak samo jak ten za pięć tysięcy. Kolekcjonerskiego Rolexa kupisz sobie, gdy będzie cię na to stać, ale skoro oglądasz ten film, to oboje wiemy, że jednak nie. Penny wise and pound foolish to angielskie powiedzenie, które chyba nie ma polskiego odpowiednika, ale znaczenie załapiesz od razu. Jeżeli jesteś tym gościem, który jedzie po cztery pomidory na drugi koniec miasta, żeby zaoszczędzić dwadzieścia siedem groszy, jednocześnie marnując dwie godziny i dwie dychy na paliwo, To mówię o tobie. Prawie ci wyszło. Prawie. Na pewno jesteś z siebie dumny, gdy kupujesz jednowarstwowy papier toaletowy o połowę taniej niż trójwarstwowy. Szkoda tylko, że i tak go składasz na trzy, bo obawiasz się, że do dupy z takimi oszczędnościami. Tracisz czas i energię na pozorne oszczędności. Naucz się odróżniać, kiedy warto oszczędzać, a kiedy lepiej dopłacić. Nie jeździsz po pomidory na drugi koniec miasta, trzymasz też w ryzach spalanie w swoim Passacie, ceny paliwa nie mają dla ciebie znaczenia, bo i tak zawsze tankujesz za pięćdziesiąt złotych, ale skoro już jesteś przy kasie, to weźmiesz hot doga, żeby rozmienili ci stówę? Żonie powiesz, że nie jesteś głodny, a ona tobie, że obiadu i tak nie ma, bo ciągle kupujesz jakieś pierdoły za dwa złote i nawet nie wiesz, ile kasy na nie tracisz. Rozwiązanie? Musisz przestać ignorować małe wydatki, bo wydają ci się nieistotne. Nie są jednak tak małe, jak twoje szanse na poprawę sytuacji finansowej. Lubią zbierać się do kupy i atakować w sposób, którego się nie spodziewasz. Wolisz walczyć z jedną kaczką wielkości konia, czy setką koni wielkości kaczki? Po siódme, nie jesteś zorganizowany. Zaczyna się lato i masz ochotę zrobić sobie zdrowy napój z owoców? Szukasz sokowirówki, ale nie możesz jej znaleźć? Może w zeszłym roku się zepsuła, wyrzuciłeś ją i dlatego nigdzie jej nie ma? Nie pamiętasz, ale kupujesz nową. Zdrowie nie może czekać, a wszystko i tak jest na promocji. Tak naprawdę sokowirówka jest w piwnicy pod stertą starych ubrań, których miałeś się pozbyć, ale zapomniałeś przez bałagan, który masz w całym domu. Dostajesz też powiadomienie o naliczeniu odsetek za opóźnienie opłaty rachunku, ale chyba go płaciłeś. Brak organizacji prowadzi nie tylko do straty czasu, co z zapałem podobnym do sekty przypomni ci każdy coach nie do rozwoju osobistego, wciskając swój kurs produktywności. Skutkuje to również stratą pieniędzy. Dostając rachunki, odkładasz je na kupkę listów lub otwierasz maila i myślisz, że zapłacisz później. Jeśli nie zrobisz tego od razu lub nie ustalisz konkretnego dnia, to raczej przegapisz termin. Posprzątaj dom i pozbądź się zbędnych gratów. Tylko sprzątaj zamiast cały dzień przywoływać wspomnienia po znalezieniu pocztówki z Czechosłowacji. Po ósme, jesteś tchórzem i choć z wyglądu nie przypominasz strusia, to równie chętnie chowasz głowę w piasek. Wiesz, że wydajesz dużo, ale boisz się wiedzieć, ile konkretnie. Płacisz rachunki, na koniec miesiąca masz na koncie zero lub debet i tyle ci wystarcza. Po co się zadręczać? Rozumiem, że się boisz, bo ma tak bardzo wiele osób, ale musisz się postawić i przeanalizować swoje wydatki. Najlepiej prowadząc budżet domowy. Posiadanie konkretnego planu i realizowanie go przyniesie ci ulgę nie tylko finansową, ale także psychiczną. Musisz znać swoje wydatki, bo one istnieją. Niezależnie od tego, czy je kontrolujesz, czy nie. Psst! Strusie nie chowają głowy w piasek ze strachu. To mit. Dziewiątą przyczyną braku kasy jest życie oczekiwaniami. Przez lata pracowałem na akord, czyli zarabiałem tyle, ile robiłem, a robota co kilka dni była inna. Nigdy nie mogłem być pewny, ile zarobię w przyszłym miesiącu. Może sześć tysięcy, a może tylko dwa tysiące. Dlatego wydawałem pieniądze, które miałem, a nie te, które oczekiwałem, że będę miał. W przeciwieństwie do niektórych współpracowników, którzy finansowo byli, no cóż, idiotami i zawsze liczyli na grubą wypłatę, a już w połowie miesiąca musieli między sobą pożyczać fajki. Nie dysponuj pieniędzmi, których jeszcze nie masz, bo wcale nie ma pewności, że będziesz je mieć. Możesz nie dostać podwyżki albo nie złapać kilku zleceń, a twoje inwestycje jutro mogą być warte o połowę mniej. Przecież nie biegniesz kupić willi z basenem tylko dlatego, że puściłeś lotka, a jutro kumulacja. Jeszcze nie wygrałeś. Po dziesiąte, jesteś sknerą.
Ej, jak to? Przecież oni oszczędzają najwięcej. No właśnie. I w tym problem. Przeważnie nie patrzą na jakość, a kupują to, co najtańsze. Znajdź równowagę między ceną a jakością. Nic nie da ci kupno taniego sprzętu, który za chwilę się zepsuje i trzeba go będzie naprawić lub wymienić na nowy. Pamiętam, jak musiałem sobie kupić pierwszą suszarkę do włosów za dwadzieścia dziewięć złotych i to było... Dawno, nie ze skąpstwa. Po prostu nie widziałem większego sensu w dopłacaniu, no bo co robi suszarka? Szybko dmucha ciepłym powietrzem. Na szczęście obok kas był punkt obsługi klienta oraz gniazdka do testowania. Suszarka spaliła się przy pierwszym włączeniu. Zajebista oszczędność. Zamiast być sknerą, bądź oszczędny. Oszczędność to nie kupowanie najtańszych rzeczy, a tych najbardziej opłacalnych. Jeśli nadal masz wątpliwości, czy jesteś oszczędny czy skąpy, to sprawdź mój materiał, który szybko wyjaśni ci różnicę. Jedenastym powodem, przez który nie masz pieniędzy, jest zamiłowanie do wyprzedaży. Korzystanie z wyprzedaży to ekstra sprawa. Nie dość, że robisz zakupy, to jeszcze oszczędzasz. Sytuacja win-win, prawda? Zanim udasz się do sklepu, oczywiście sprawdzasz całą ofertę w gazetce lub na stronie sklepu, by nie przegapić żadnej okazji. Ale tak naprawdę wszystko rozbija się o to, co kupujesz. Coś, czego potrzebujesz i będziesz używać, czy udało ci się dorwać ostatnią alpakę? Pytanie za sto punktów. Jeżeli cena została obniżona ze stu złotych do sześćdziesięciu złotych, to ile właśnie oszczędziłeś? Jeśli potrzebujesz tego przedmiotu i będziesz z niego korzystać, to oszczędziłeś czterdzieści złotych. Jeżeli to coś, czego nie potrzebowałeś, to nie zaoszczędziłeś ani grosza, a wydałeś sześć dych jak ostatni debil. Po dwunaste robisz zakupy tylko wtedy, gdy tego potrzebujesz. Kupowanie papieru toaletowego zawsze jest obciachowe. Niby każdy wie, że to zwyczajny produkt, ale gdy wychodzisz ze sklepu z paczką rolek, czujesz na sobie szydercze spojrzenia i słyszysz szepty, żebyś się nie zesrał. Dlatego ja, gdy jest promocja, kupuję od razu kilka toreb po dwadzieścia rolek. Nie dość, że robię to raz na kilka miesięcy, to jeszcze zza papieru nikt mnie nie widzi i nie muszę się niczego wstydzić. Oprócz oszczędności, bo przecież się nie zepsuje, mam jeszcze poczucie bezpieczeństwa. Nie ma momentu, że skończy mi się w potrzebie. Pamiętasz ludzi zabijających się o papier podczas szturmu na markety w szczycie paniki koronawirusa? Patrzyłem na to z politowaniem, wiedząc, że mam w szafce większe zapasy od nich. Produkty kupowane pojedynczo są przeważnie droższe. Przeliczając na sztuki, taniej jest kupić zgrzewkę mąki niż każdą osobno, a na dobrej promocji można często wyrwać taniej produkt lepszej jakości niż ten kiepski w zwykłej cenie. Chcesz znowu przepłacać za jednowarstwową rolkę, która w momencie próby pęknie szybciej niż ty, gdy szef zapyta, czy zostaniesz dziś dłużej w pracy? Trzynastka nie jest pechowa, ale jakoś tak wypadło, że to akurat niewolnicza mentalność, wszystko albo nic. Jeśli nasłuchałeś się tych głupot z coachingu, to teraz albo żyjesz na sto procent, albo jesteś zerem i nawet w ogóle nie zaczynaj. Masz dietę i sztywno się jej trzymasz, ale zjadłeś jednego cukiereczka? No to jesteś przegrywem i równie dobrze możesz zjeść teraz całą budę kebabów, grubasie. To już nie ma znaczenia. Nic już nie będzie takie jak kiedyś. Niektórzy naprawdę mają takie samo podejście, gdy prowadzą budżet. Nie zmieściłeś się o dwa złote siedemdziesiąt trzy grosze?
Chrzanić ten budżet, nie dasz rady go prowadzić. Najlepiej poddać się po pierwszej i najdrobniejszej porażce. Myślę jednak, że zrobione jest lepsze od doskonałego. Nie jesteś maszyną i będziesz popełniać błędy. I póki nie rozkładasz rąk w geście rozpaczy, wzywając niebiosa do odpowiedzi na pytanie: dlaczego ja? Jest okej. Wolisz mieć pięćdziesiąt procent z czegoś, czy sto procent z niczego? Zepsułeś dziś? Poprawisz jutro. No i na koniec nie zabezpieczasz się. Nie chodzi mi tutaj nawet o twoje luźne podejście do kontaktów seksualnych. Popsuła ci się pralka i na naprawę kupno nowej musisz zaciągnąć chwilówkę? Potrzebujesz kasy przewidzianej na właśnie taki przypadek. Od tego jest fundusz awaryjny. Na awaryjne sytuacje. Czym innym jest fundusz wydatków nieregularnych. To wydatki, które ponosisz bardzo rzadko, ale wiesz, że je poniesiesz. To na przykład ubezpieczenie O C czy podatek od nieruchomości. Płacisz te rzeczy raz w roku, ale co roku, więc nie powinny być dla ciebie zaskoczeniem. A uwierz mi, że dla niektórych są szokiem. Rozwiązaniem jest po prostu zrobienie sobie tych funduszy. Nie będę się rozgadywał, jak to zrobić, bo nagrałem o tym cały oddzielny materiał. Obejrzyj go, gdy skończysz ten film. No i jak? Widzisz w tych punktach coś dla siebie? To dobrze, bo masz podane rozwiązania. Wybierz swój problem, zapamiętaj, co masz zrobić i po prostu to zrób. Na początek zajmij się jedną rzeczą. Weźmiesz się za kolejną, gdy poczujesz się na siłach. Szkoda, żebyś zniechęcił się jeszcze przez przytłoczenie zbyt wieloma zadaniami naraz. A wracając do zabezpieczania się, z tego filmu dowiesz się, jak poprawnie określić wysokość swoich funduszy oraz jak je zbudować, by osiągnąć wymagane kwoty właśnie wtedy, kiedy ich potrzebujesz. A na dziś to wszystko. Cześć!